Siema, witam Was w nowym odcinku LEGO Miasta. Dzisiaj wracamy do budowy LEGO Góry. Minęło trochę czasu, odkąd zajmowaliśmy się górą. Wszystko dlatego, że powiększyliśmy miasto, trzeba było je rozbudować, ale wracamy do góry. Nie wiem jeszcze, co ile odcinków będziemy się nią zajmować. Na pewno nie będzie jej za dużo. Myślę, że co trzy albo cztery tygodnie będziemy do tego wracać. Na pewno pomyśleliście sobie, że trochę dziwnie buduję te, tutaj ten róg, ale wydaje mi się, że tego typu zakręty, tak jak tutaj jest, że taki zygzak można powiedzieć. I nie chciałem, żeby to wyglądało właśnie jak zygzak, chciałem, żeby to było bardziej naturalne. Może tutaj tą część mogłem zrobić jeszcze bardziej taką płynną, ale tutaj w miarę to się udało. Mamy takie zagłębienie, wygląda to, jakby tam była jakaś szczelina i o to mi chodziło. Staram się po prostu budować tak, żeby nie było takich konstrukcji przypominających coś zbudowanego przez człowieka, tylko takie naturalne wykrzywienia, wgłębienia góry. Jak widzieliście, jeżeli chodzi o kolumny, również użyłem kilka kompletnie innych podejść. Mamy te technikowe klocki z dziurami, mamy długie, płaskie płytki, same podpory też są w różnym kształcie. Ja to po prostu zrobiłem tak, jak mogłem, korzystając z tych klocków, które mam dostępne. Nie kupowałem już nic specjalnie z tą myślą. Po prostu od czasu do czasu zawsze robiąc zakupy dokupywałem jedną taką długą część z myślą właśnie o tym, ale nie planowałem dokładnie tego co do sztuki, co do długości każdego studa. Bardziej na zasadzie takiej, że kupujemy części mniej więcej takie, jakie są potrzebne i potem z nich coś dobieramy. Zaraz zobaczę, ile możemy jeszcze dobudować kolumn i dołożymy ich na tyle, ile nam ich starczy i do tego momentu będziemy budować skałę. Chodzi o to, żeby po prostu sobie nie utrudniać i budować skałę tylko do tego momentu, w którym mamy już wypełnione wnętrze.
Ok, zrobiłem szybki test macany i w ten sposób mniej więcej staram się rozkminić, na ile to jest wytrzymałe. Wydaje mi się, że jest ok, aczkolwiek tutaj trochę nie gra coś. Może dlatego, że całość stoi na brikach dwa na dwa, a tam u góry jest dwa na cztery. Nie wiem, pokombinujemy jeszcze, jak to wzmocnić. Znaczy to się na pewno jeszcze wzmocni, bo tu przyjdą płytki. Może nie na całość, ale na pewno znaczna część tego będzie zakryta płytkami, więc ja się tą wytrzymałością aż tak nie przejmuję, ale no troszkę trzeba to posprawdzać i jakoś o to zadbać. Mam nadzieję, że zauważyliście też, że każde kolejne piętro buduję troszkę mądrzej, troszkę bardziej z planem. Może daleko temu jeszcze do pełnego, profesjonalnego budowania, ale mimo wszystko wyciągam wnioski i trochę się uczę i staram się robić to coraz lepiej. No to piętro jest moim zdaniem najmądrzej wybudowane z wszystkich i myślę, że kolejne będzie już naprawdę, naprawdę przemyślane. Wracamy do budowania skał. Ok, mamy tą ścianę wybudowaną tutaj do końca tego modułu, bo tu już jest, przypominam, nasza cela i ona musi być wyjmowalna, jakbyśmy potrzebowali się dostać tam do środka, więc to będziemy budować osobno. I także przypominam, że tutaj jest kolejny moduł, więc Tu już budować skały nie będziemy. Myślę, że zrobimy sobie, ale to później, na pewno nie w tym odcinku, coś takiego, że tutaj wyłożymy sobie to gładkimi i na to nałożymy kolejną zdejmowalną część, tak żeby już nie powiększać tej, bo ona i tak jest już wielgachna i nie wiem, czy tutaj później nie trzeba będzie wzmocnić jej jakąś kolumną, kiedy to wszystko, to co będzie na niej, zacznie trochę ważyć. Ale to są plany na kolejne, kolejne odcinki. Teraz chciałbym spróbować choć częściowo poprzykrywać te dziury, zrobić z tego, no może nie do końca dach kolejnego piętra, bo też nie będę się skupiał na tym, żeby wszystkie takie małe przestrzenie wypełnić. Nie wiem, czy jest sens. I przypominam, że uważamy na to, żeby płytki nie kończyły się równo z tą linią e, krańca, tak żeby nie stworzyło nam się coś takiego jak na poprzednim piętrze, że tutaj widać ten, no tą płytkę po prostu. Dlatego robimy teraz inaczej, może to wyjdzie bez sensu, zobaczymy. Na razie musimy wypróbować po prostu inną metodę niż poprzednio. Zresztą tak naprawdę mam po prostu bardzo mało płytek i po prostu spróbujemy wykorzystać to, co mam, tak żeby przykryć i wzmocnić jak największą część góry. No dobra, ja wiem, że tutaj prawie nic nie przykryłem, ale zrobiłem coś o wiele ważniejszego, to znaczy tutaj to wszystko teraz się naprawdę super trzyma. Wzmocniłem tą ścianę, nic mi tu nie lata. Tutaj oczywiście w paru miejscach będzie ta brzydka linia, ale to nic. I tak było warto, bo jestem nawet, powiem wam szczerze, zdziwiony, jak, jak mocno się to trzyma. No może poza tym, co przed chwilą odpadło. No tutaj, tutaj nie ma wzmocnienia w tym miejscu akurat, więc tutaj jakby nie ma też dramatu, że coś tutaj odpada. E, troszkę zabrakło mi płytek na tą część, bo tutaj niestety się wszystko telepie i trzeba będzie to wzmocnić. Tu musi przyjść jakaś duża płytka, niestety nie mam na ten moment żadnej, ale generalnie jestem zadowolony. Tak jak kiedyś wspominałem, no ten śmigłowiec stąd nie wystartuje, ale nie będę go stąd wyrzucał, dlatego że on zasłania ten fragment ściany, który jest jakby nudną, płaską ścianą No nie wybuduję tam już góry, bo zresztą tu jest tak tragiczne dojście, że nawet gdybym chciał i się uparł, to bym stracił na to mnóstwo klocków i nerwów, a koniec końców i tak by było to ledwo widoczne, więc po prostu śmigłowiec będzie sobie tutaj tak stał jako trochę ozdoba, trochę coś, co ma zasłaniać nie, niedoskonałości. On tu fajnie pasuje, no szkoda, że brakuje tam dosłownie parę studów, żeby mu się te śmigła zakręciły, no ale no trudno, no nie będzie tutaj super realizmu. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec budowy góry. Myślę, że dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym po raz pierwszy dołożymy do całej konstrukcji jakieś małe akcenty, czy to roślinne, czy po prostu kawałki skały w innym kolorze. Będziemy tutaj jak zwykle mocno improwizować i jak skończę, koniecznie napiszcie komentarz, bo tutaj ważna jest wasza opinia. Chodzi mi tutaj oczywiście o wykorzystanie wszystkich tych studów, które pozostawiłem. No nie wiem, może nie wszystkich, na razie zrobimy sobie tylko część, zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądać, bo może będzie wyglądać słabo. Koniec gadania, lecimy z tym. Tak się to prezentuje na ten moment. Góra nabiera życia. Nie wiem, miejscami może nie wygląda to jakoś super. Czekam na wasze opinie, jak można to poprawić, bo na pewno macie jakieś fajne pomysły, ale moim zdaniem całokształt jest jak najbardziej spoko. Oczywiście wyżej będą też jakieś drzewa, nie wiem, kiedy zaczniemy je budować. Myślę, że może już całkiem niedługo, bo tutaj na froncie planuję wybudować już jakąś małą pierwszą scenkę. Coś tam się będzie dziać. I kolejne piętro to już będzie takie, na którym będzie dużo różnych obiektów, nie tylko skały i drobne krzaczory. Zacznie się tutaj dziać. Po prostu zależało mi na tym, żeby ta góra była naprawdę duża, więc te pierwsze etapy to po prostu budowanie w górę, piętra skały, piętra skały i tak dalej. Teraz dochodzimy już do tego fajnego etapu, kiedy dodawać będziemy różne detale, postacie i jakieś fajne, większe też obiekty.
Nie będziemy na razie do miasta dostawiać żadnych nowych pojazdów, bo chciałbym troszkę przemodelować ten format. Nie jestem zadowolony z takiej koncepcji, że po prostu co odcinek dokładam jakieś autko, bo to robi się nudne, przynajmniej moim zdaniem. Kombinuję, jak zrobić to ciekawsze, bardziej interaktywne, tak żebyście mogli brać w tym udział. Wówczas to reaktywujemy. Na razie moim zdaniem w mieście jest odpowiednia ilość pojazdów, ani za ciasno, ani zbyt pusto. Oczywiście przypominam, że w mieście ukryty jest gdzieś Batman. Kto pierwszy go znajdzie, dostaje punkt w naszym rankingu. Tak, to nie jest już robocik, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, tylko teraz szukamy Batmana. Ostatniego robocika znalazł Alan B, a znajdował się on tutaj przy stoliku pod paryską restauracją. Gratuluję. Z Batmanem nie pójdzie wam tak łatwo, tak jak wspominałem, on jest dobrze ukryty. Ostatnio do miasta dodaliśmy dziadka, który siedzi pod sklepem zoologicznym. Wybrałem propozycję Dziadzio Makarena od użytkownika Maurycy Milewski. Gratulacje. A dzisiaj do miasta zawita nowy rabuś, bo dawno rabusia nie dokładaliśmy. Będzie to ta figurka. Czym on się wyróżnia? Jest rudy. To już jest dość ciekawe. I ma dość nietypowy jak na rabusia strój, bo jest to jakiś taki kombinezon, tak mi się wydaje, zielony. Chyba zielonego rabusia jeszcze nie mamy. Także wymyślcie mu imię, a ja muszę teraz wymyśleć mu miejsce. Myślę, że dobrze by było troszkę zaludnić nasz nowy budynek i powiedzmy, że ten tutaj ziomeczek wspina się po rynnie i próbuje się dostać albo na dół, albo do góry, nie wiadomo właściwie. Ale w miarę to pasuje. I to tyle na dzisiaj. Szukajcie Batmana, wymyślajcie imię dla minifigurki, subujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, piszcie komentarze, piszcie, co myślicie o górze, jakie macie pomysły na kolejne odcinki, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Piszcie o wszystkim. Tyle z mojej strony. Dzięki, na razie, cześć.